Jest dzisiejsze śniadanie. Tej trasy dokonałam wszelkich możliwych złych wyborów, jeżeli chodzi o kierunki jazdy i ich przełożenie na stawki. <laughs> No, ale powiem Wam szczerze, że w końcu mam zlecenie. Ten Madryt to jest strasznie ciężki kierunek. Też to, że ja w tą stronę jechałam przez nocki i dopiero po południu zaczynałam funkcjonować, to nie ułatwiało załatwienia ładunku, no ale w końcu mam. No więc mamy poniedziałek, rozpoczynamy trzeci tydzień w trasie. Tak tylko przypomnę, że ta, tej trasy to już byłam tak w Atenach, w Madrycie i teraz jadę się ładować do Holandii, a z Holandii już zamierzam jechać do Polski, do domu i odpoczywać. Więc yy, wygląda na to, że <laughs> o ile przez cały ten... Yy, dobra, czekajcie, nie wyjadę. Się skupię. O, Camino de Santiago. Pewnie tędy szła Domi. A w sumie by było śmieszne. Tak sobie wyobraziłam teraz, że spotykam tą dziewczynę. <laughs> Właśnie tą Domi, co idzie teraz. Nie wiem, czy ją śledzicie, czy nie, oglądam na TikToku. Ona idzie właśnie z Polski do, te, do tego, tym y, szlakiem Świętego Jakuba. Już tam czwarty miesiąc, czy ileś tam. Generalnie bardzo fajne robi te dzienne takie, powiedzmy, sprawozdania. No i <laughs> tak sobie pomyślałam, że jak ją tak sobie wyobrażam, że nagle ją po prostu widzę tutaj na tym szlaku, to pewnie by była w niezłym szoku. I sobie w tej chwili wyobraziłam, w jakim wy jesteście. Zrozumiałam czasami wasz szok, jak mnie gdzieś spotykacie na szlaku, że ktoś przychodzi i tak mówi, o kurde. <laughs> Ja bym też tak zrobiła, o kurde, ale przypadek. No ale dobrze, słuchajcie, mamy drogę podjazdu, bo z Madrytu samego nic mi się nie udało złapać, więc yy, moje kontakty niestety zawiodły, bo miało coś być, miało coś być, ale później się okazało, że yy, jednak nie ma, tu mi light. No i tak to jest w transporcie. Natomiast powiem Wam, że ten Madryt, to te ładunki znikają po pięćdziesiąt centów stąd. Ale ja o tym wiedziałam, że tak będzie. Mi się udało coś złapać <laughs> za całe euro. Więc yy, jak na Madryt to i tak dobrze. Na taką ostatnią chwilę, bo tak kontraktowo to z pewnością jest trochę lepiej. Tak jak Wam powiedziałam, że ta trasa tak pod kątem planowania to mi średnio idzie. Znaczy planowania. Widzicie, dlaczego właśnie takich tras ja nigdy nie zrobiłam, pracując w jakiejś firmie. Bo to jest po prostu nieopłacalne. Ale z Aten do Madrytu fajna była trasa. Pamiętacie? No fajna była, nie? Fajna, ale to trzeba mieć swój <laughs> własny zestaw i samemu wziąć po prostu to wszystko, bo są dużo bardziej opłacalne w tej chwili kierunki niż takie właśnie kierunki tutaj południowe. No ale tak zawsze było, z wyjątkiem jakichś tam pewnych okresów. No. Kluczowe jest to, że jedziemy w kierunku domu. No to gaz.
Najgorsze w tym wszystkim jest to, że to wszystko widać tylko i wyłącznie z ciężarówki. Ja wiem, że gdybym jechała osobówką, to bym mało co zobaczyła. I weź to zwiedzaj osobówką, a z drugiej strony ciężarówka nie wiedzie tam, gdzie osobówka. I tak. Jakaś tama. La Rioja! To tu jest najlepsze wino w Hiszpanii, według mnie. Więc jeżeli lubicie wino La Rioja, to wiedzcie, że ono pochodzi stąd. Winnic na razie nie widać, ale i tak jest ładnie, nie? No to patrzcie, mamy monument Wally w Hiszpanii. Tylko że z hiszpańską oryginalną kulturą, z hiszpańską kuchnią, z hiszpańskim językiem.
I właśnie dlatego ja dużo bardziej wolę Europę od Stanów. Nie wiem, czy wiecie, Stanów i generalnie Ameryki. Nie wiem, czy wiecie, ale jeszcze bodajże do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Kanada sterylizowała kobiety rdzenne. Więc wiecie, ta sama Kanada, która taka, wiecie, pitu pitu, wszystko ten, tacy wspaniali i tak dalej, ale wcale się niczym nie różni od Stanów, więc y, ja po prostu mam personalnie z tym ogromny problem, że po prostu z tym, co biały człowiek zrobił rdzennej ludności, a teraz tam mówi, jacy oni są źli, bo oni podatków nie płacą. <laughs> Co z nimi zrobiliście? Generalnie, więc o to mi chodzi, po prostu bym nie mogła mieszkać w Stanach, bo, bo to jest po prostu kontynent, który spływa krwią. Ci ich przyjęli, a to im zrobili. Wow. No i gdzieś tu skręcamy. Patrzcie, jakie krzywe drzewa, nie? Czy mi się zdaje? No są krzywe. Chyba tu wieje mocno. No dobrze, mamy siedemset metrów.
Miejsce docelowe znajduje się po lewej stronie.
No dobrze. Tu jest pewnie waga.
Miejsce docelowe znajduje się po lewej stronie.
Zakładam. Jak oni mnie ważą? Misiami czy jak? To jest okej. It's already here, right?
In two, yeah, in two times because the the weight is small.
Ah, okay. Czyli e, ważą nas na dwa razy. Solówka i przyczepa osobno. Krótka waga, no tak jest. Powiem szczerze, że ostatecznie nic nie zdążyłam zjeść, a bok czeka, jestem głodna. Widzę pole ze słomą.
Okay, uh, go and and another.
Ja. Po wagach zawsze się jeździ wolno. To tyle. Bo słomę i siano tak właśnie zawsze ważą. A z drugiej strony ja mam teraz mało paliwa. Jak będę w Holandii, to będę mieć więcej paliwa. Ale to na korzyść klienta, to nie.
Okay, uh, wait two minutes. Uh, follow me. Uh, wait two.
Okej.
Okay, uh, open only this side.
Yeah, no problem. So I've got one question. Because I make YouTube, is it okay for you if I record the loading, uh, like camera, okay?
Ah, yes, yes, no problem, no, no problem.
No problem? Okay, great. Great, thanks. Ech, dobra. Kurczę, ale to ładnie.
Nie mam pomysłu, co z tym zrobić w ogóle. Mężczyźni dwudziestego pierwszego wieku. Zrobił szkodę. Jeszcze na koniec dach, bo już się tak zdenerwował, że już nie ogarniał. Jak się człowiek denerwuje, to robi błędy. <laughs> No i zostawił mi to wszystko, patrzcie, pod słomą. Pojechał w pizdu, no. Boże. Swoją drogą to jest dziwne, bo to zawsze takie coś się ładowało. Po prostu trzy. To się mieściło, a tutaj rzeczywiście, tak patrząc, tak, tak. Mi się zdaje, że jakby dobrze ładował, to by się zmieściło, ale no, zmieściłoby się, bo patrzcie. Chociaż nie, no mija ten panel. No nic. Tak czy inaczej musimy <laughs> jeszcze spisać szkodę, ale mam nadzieję, że nie uciekł, to jeszcze muszę się zważyć. Ja nie mogę. Co za załadunek. Wziął, uciekł. Dziewczyny, jakbyście się zastanawiały, czy się boicie, że sobie nie poradzicie w takich pracach, to patrzcie, jak sobie mężczyźni radzą. Jak ponoszą konsekwencje. Sami.
The other side as well? Yeah, not yet. Sorry, but you have to make the damage report, okay? So... Pardon, przyjechał z narzędziami i naprawił to, co się da naprawić, więc odwołuję. Odwołuję. O Jezu, aż chwilkę sobie odpocznę, bo lepiej jest czasami chwilkę odpocząć. Muchy tu, chyba muszę bardzo śmierdzić, bo tak muchy mi tu latają. No więc yy, zdarzają się takie rzeczy. Najbardziej mnie zmartwiła nie naprawa, bo naprawa będzie szybka, tylko ten panel on jest na śrubach u góry. Więc po drodze zajadę do Gniotpolu, wymienią mi i pojadę dalej. Natomiast najbardziej to mnie zmartwiło to, że do domu nie dojadę, ale teraz jeszcze jak kurczę na koniec tą pledekę mi obtarł u góry. No nie wiem, czy mi ją zakleją, czy podejrzewam, że po prostu myślę, że trzeba będzie po prostu pasek zakleić i tyle, nie będę całego dachu wymieniać. No szkoda mi chłopaka, szczerze powiedziawszy, no ale no niestety tak to w życiu jest. No. Ja też jak szkodę komuś zrobiłam, no to po prostu dawałam ubezpieczenie i tyle. Ostatecznie tego są ubezpieczenia. Chłopak na końcu przeprosił. A ja powiedziałam, że shit happens. No bo się zdarza. Mi się nie zdarzyło, no zdarzyło, każdemu się zdarzyło.
No dobra, mam łyżeczkę po drodze, coś tam sobie zjem, jakiś serek. Aż mi się chciało zdjęcie zrobić. <laughs> A dobra. Szósta. Ech. Gdzie jest Zorro? Taka okolica. No ładnie, bardzo ładnie. Nie ma jak to na wsi, co? Taka mała wioska, myślałam, że zdjęcie zrobię, ale patrzcie, że Olwi akurat. No nawet jakby go tak. Dalej, słońce za mocne. No jeszcze róże. Flagi. No dobra, jedziemy już tam w końcu. Dzięki za oglądanie. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Wielkie podziękowania dla wszystkich wspierających. To dzięki Wam mogę robić coraz to lepsze materiały. Matthias Kunkel, Adelmo Filo, Ariel Karp, Alex Michi, Toshio Oki, Kevin Rafferty, Eduardo Soto, Franz Zajc, Manuel Cersori, Dobos M. Tsaba, Filip Bosanak.